Witam serdecznie! Dzisiaj zapraszam Was wszystkich na relację z sezonu dwa tysiące trzynastego. Rajd Świdnicki dwa tygodnie przed okazuje się, że jest pełno śniegu. Rajd asfaltowy, wszyscy panikujemy, jakie opony, niedozwolone kolce. Wraz z moim nowym pilotem, bo wiadomo, rajd Świdnicki to wielkie zmiany, nowy samochód Evo dziesięć, po moim spektakularnym Elewy cztery kulą zakupiliśmy nowy samochód, który okazał się zdecydowanie lepszym, trafniejszym wyborem. Dzięki e, pomocy firmy For Turbo zakupiliśmy go i przygotowaliśmy. Na prawym fotelu zasiadł Maciek Gleixner. I pierwszy rajd, oczywiście w pełni obaw, strachu, e, ostatnie testy, szlify. E, przed rajdem, pamiętam, spadła wielka ulewa, gdzie tak naprawdę zatraciliśmy możliwość potestowania i przygotowania auta według, według jakby moich wymagań, więc pojechaliśmy tak, tak, tak naprawdę bez ustawień, bez, bez jakichś większych przygotowań. Czwarte miejsce w grupie N z przygodami, to kapeć, to uszkodzona jedna felga, też między innymi z kapciem. Dodatkowo awaria pompy dyfrów, która pogrzebała nasze szanse na jakikolwiek dobry wynik. Ale ukończyliśmy to na czwartym miejscu i myślę, że, że jak na pierwszy, pierwszy start w bardzo trudnych warunkach, bo wiadomo, że rajd Świdnicki był bardzo w trudnych warunkach, więc można powiedzieć, że cały samochód niezniszczony dojechał do, do mety. W każdym razie drugi dzień no, był dosyć taki kontrowersyjny, bo awarii uległa pompa dyfrów, która no, nie do końca działała i współpracowała z nami, więc skończyło się to e, podróżowaniem w drugim dniu, więc tak naprawdę nie musieliśmy się spinać, aby dojechać i cało. Kolejnym rajdem, na, w którym wzięliśmy udział, to był rajd nadwiślański, który, pojecha-, który, który pojechaliśmy treningowo, gdyż był niedosyć po rajdzie świdnickim, jeżeli chodzi o pełne wykorzystanie naszego auta. Wiadomo, ta awaria spowodowała, że, że musieliśmy poprawić pewne rzeczy w naszym aucie i rajd nadwiślański był takim właśnie, tam był taką właśnie próbą. Szybko się okazało, że po dwóch odcinkach znowu awarii uległa pompa dyfrów i właśnie ten rajd e, e, stworzył, e, właśnie po tym rajdzie stworzyliśmy naszego bohatera, e, który jest do dzisiaj, nazywa się Pompa Dyfrów i w jakiś to e, te awarie chcieliśmy przekuć w jakiś Śmieszny, śmieszną sytuację i udało nam się to, że do dzisiaj każdy ogląda naszego bohatera, który, który cały czas ma jakieś przygody, więc myślę, że ten rajd nadwiślański był fajny, aczkolwiek nie do końca, bo, bo nie ukończyliśmy go tak, jak chcieliśmy. No i wiadomo, rajd Wisły. E, odświeżone stare odcinki, które e, konstrukcja tych odcinków była bardzo trudna. Dosyć trudny rajd dla mnie, ponieważ padał deszcz, odcinki były bardzo zabłocone i bardzo było ciężko się, że tak powiem, utrzymać na drodze, ale był jeden odcinek, który pamiętam, że bardzo mi dobrze leżał. I właśnie na tym odcinku zajęliśmy pierwsze miejsce w, w, swojej, w swojej klasie. Wygraliśmy e, dwukrotnie ten odcinek, z tego co pamiętam. Nie wiem, bardzo mi się podobało, mimo tego, że, że odcinki były bardzo trudne, to akurat ten rajd bardzo mi przypadł do gustu. Dużo się nauczyłem, dużo, dużo mm, zebrałem informacji, doświadczenia, tak samo jak ja i mój pilot. Więc naprawdę fantastyczny rajd. Rajd Karkonoski. To już, to już jest też fajny rajd, który miło wspominam, chociaż mieliśmy jeden problem. Słuchajcie, nie zabrakło, ale przybrakło nam paliwa, i, a to tylko ze względu na to, że troszeczkę pomyliliśmy dojazdówki i nadrabiając e, stracony czas, musieliśmy zużyć chyba tą, tą ewidentnie ilość przeznaczoną na, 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 na odcinek specjalny i pamiętam w Karpaczu końcówka O S-u, a już jechaliśmy przerywającym autem. No tutaj, tutaj wina leży chyba tylko i wyłącznie po naszej stronie, gdyż zabłądziliśmy i musieliśmy nadrobić. I pamiętam, że to nie było, nie było, nie była fajna sytuacja, gdzie jadąc pod górkę na odcinku zobaczyłem refuel w swoim samochodzie. Więc zwykle to widzę w swoich cywilnych autach, ale nigdy w życiu w rajdówce. I tutaj korzystając też myślę, że z, z pecha konkurencji uzyskaliśmy trzecie miejsce w klasyfikacji grupy N, więc już zaczęliśmy być usatysfakcjonowani naszymi wynikami i to dało nam jakby taki apetyt i chęci do przygotowania się do kolejnego rajdu. Mamy rajd rzeszowski. Pamiętam, postawiliśmy wszystko na jedną kartę, przygotowaliśmy się dosyć pieczołowicie, skrupulatnie. Dwa dni testów, z tym, że <laughs> pamiętam taką sytuację. W niedzielę przyjechałem do Rzeszowa, w poniedziałek mieliśmy testy. Traumatyczna sytuacja, bo dostałem gorączki i miałem początki anginy.
Jeszcze w poniedziałek udało się pojeździć w tym dużym, w tej dużej temperaturze, natomiast już we wtorek nie dałem rady, po prostu wszystko odmawiało posłuszeństwa. Z pomocą przyszedł mi kolega, który przywiózł mi antybiotyk i, i, i jakoś do czwartku udało się odzyskać formę, natomiast problem ze skupieniem w tak dużej temperaturze był niesamowity. Fajny, bardzo fajny rajd, podobało mi się. Jechaliśmy bardzo równo i szybkim tempem, nie robiliśmy błędów. Konkurencja nasza z odcinka na odcinek miała jakieś problemy, więc tym samym udało nam się zdobyć pierwsze miejsce w grupie N i to był nasz taki sukces życiowy. Rajd warmiński dosyć szybko, szybkie, szybkie odcinki, znane dla nas z poprzednich lat, gdyż jeszcze startowałem, jak jeździłem swoją B M W trzysta osiemnaście S, więc tak naprawdę tam tylko była naprawdę dosyć fajna walka i trening przed właśnie zbliżającym się rajdem Polski. Rajd Polski, fantastyczna impreza, udział samego Roberta Kubicy, Mistrzostwa Europy, fakt, mega nieprzewidywane warunki, loteria, jeżeli chodzi o opony, kto na jaki. Start! Na drugim odcinku rozlatuje nam się sprzęgło, słuchajcie, nowiuśkie sprzęgło, więc no pech jak, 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 jak się patrzy. E, więc drugi dzień startujemy przygotowanym autem i udaje nam się ukończyć na drugim miejscu w klasyfikacji grupy N, co pozwala nam umocnić sytuację w klasyfikacji e, całego sezonu i jesteśmy na drugim miejscu, więc e, rozczarowanie, ale w sumie skończyło się to dobrze i, i myślę, że, że, że rajd Polski zaliczam do takich w pięćdziesięciu procentach udanych rajdów. No i tuż po rajdzie Polski przyszedł rajd dolnośląski. Ostatnim tych sił już pojechaliśmy ten rajd, bo nie do końca znaliśmy ilość zawodników, którzy e, będą tak naprawdę na rajdzie dolnośląskim. Mówimy o naszej grupie. I w ostatniej chwili się dowiedzieliśmy, że jeden z naszych konkurentów jakby nie podjął jakby walki, no bo w sumie nie powinien, <laughs> nie musiał.
I przejechaliśmy tylko ten rajd, umacniając swoją pozycję i zdobyliśmy tytuł wicemistrza Polski. No fantastyczny sezon, słuchajcie. Eee, udało nam się zdobyć. No, jechaliśmy raz szybko, raz wolno. Może mniej pecha mieliśmy w sezonie niż nasza konkurencja. Eee, ale mimo to nadal się uczymy, nadal, nadal uczę się i nadal zdobywam wiedzę i, i w tej chwili jestem bogatszy o kolejne doświadczenia i naprawdę wiem, że tym samochodem da się jechać szybko. Kolejny sezon został zakończony i, i tutaj oczywiście start w, w prestiżowym tak zwanym K J S-ie, który można tak powiedzieć, którego można tak nazwać, to jest Barbórka Warszawska. Fantastyczna obsada, bardzo duża ilość zawodników. No i e, udaje nam się zdobyć e, dziewiąte miejsce w klasyfikacji grupy. Nie, w klasyfikacji, w klasyfikacji generalnej. E, dostajemy się na, słuchajcie, na ulicę Karową i na drugiej beczce <laughs> samochód odmawia posługi. Na początku myślałem, że to jest e, e, skrzynia, natomiast się okazało, że to jest któraś z półosi. Więc e, no nie ukończyliśmy, ale zabawnie i fajnie było, więc e, cały sezon e, wicemistrz Polski, e, Barbórka, dosyć fajne, wysokie miejsce. After party też było fajne po Barbórce, więc e, naprawdę fantastyczny zespół, który e, towarzyszył mi, e, ludzie, kibice. A bardzo Wam wszystkim dziękuję za cały sezon dwa tysiące trzynasty i mam nadzieję, że spotkamy się w dwa tysiące czternastym e, jeszcze w liczniejszej obsadzie, może z innym samochodem, w innym samochodzie, może z lepszym, bogatszym nastawieniem, sponsorem i chęcią do wygrywania. Do zobaczenia w następnym sezonie.